Partnerami kanału Ograć Bukmachera został Betcris, a także niezmiennie jest Forbet Zakłady Bukmacherskie. Także mamy nowego partnera kanału. A teraz przejdźmy do jednych z nowych promocji właśnie w Betcris.
No i chciałbym na początek omówić freebet, czyli bonus tak naprawdę w naszym, u naszego jednego z bookmacherów, partnera kanału, czyli Betcris. Macie tutaj freebet do pięćdziesięciu złotych. Fajna promocja, jeżeli ktoś nie ma konta, postawi sobie kupon za pięćdziesiąt złotych i kupon nie wejdzie, no to macie po prostu szansę na freebeta pięćdziesiąt złotych, który łatwo sobie możecie go obrócić. Tu macie wszystko opisane. Wystarczą trzy zdarzenia jeden trzydzieści, wtedy za ten freebet sobie gracie i jeżeli wejdzie, macie kasę do wypłaty. Tyle w temacie. Taki naprawdę bezpieczny kupon dla mnie. Fajna y, promocja. Jeżeli ktoś nie ma konta, linki do rejestracji w komentarzu pod filmem. Witam na kanale Ograć Bukmachera. Statystyki będą jutro, gdyż mecz Bodo przez pomyłkę dałem wczoraj na kuponie, a kończy się dzisiaj. To spotkanie także na dublu dnia, który wejdzie lub nie wejdzie, oczywiście mam nadzieję, że wejdzie. Singiel dnia niestety nie wszedł, bo w meczu Dunek z Finkami padła tylko jedna bramka, nie było gola, goli po obu stronach. Jak zwykle proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału, to pomaga rozwijać się kanałowi. Zapraszam na sobotę, niedzielę, wtedy są konkursy od Forbet to pięćdziesiąt złotych. Od poniedziałku do czwartku gramy sobie single i duble dnia. Jeżeli ktoś nie ma konta Forbet lub Betcris, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem, a my lecimy z singlem i dublem dnia. Singiel dnia, znowu gramy B T T S a, tym razem na Ligę Mistrzów. Ogólnie wszystkie trzy mecze w pierwszych meczach skończyły się zero zero. Mam nadzieję, że tym razem tak nie będzie. I pierwsze właśnie spotkanie Ferencvaros z Tobolem. Liczę tutaj na gol z obu stron. Myślę, że Ferencvaros tutaj wysoko wygra. Gra u siebie, mega dobra ekipa. Pokazał to w meczach poprzednich Ligi Mistrzów, którą potrafili nawet bardzo ładnie grać z Barceloną. Moim zdaniem tutaj Ferencvaros to wysoko wygra, ale Tobol też coś strzeli. Oszczędzali się w ostatnim spotkaniu ligowym w Gruzji i moim zdaniem tutaj wyjdą też najmocniejszym składem i potrafią strzelić bramkę. I dubel dnia Szachtar Soligorsk z Mariborem, też Liga Mistrzów. Ja tu typuję over półtora gola. Fajny kurs, biorę to. Pierwsze spotkanie zero zero. Myślę, że rewanż nie będzie taki. To pokazały to wczorajsze mecze eliminacji Ligi Mistrzów, na przykład mecz Lecha, w którym padło aż sześć bramek, Lech dostał duże lanie. I moim zdaniem tutaj też będzie wycieńczenie zespołów i też po prostu wyjdą ofensywniej niż w pierwszym spotkaniu. Wiadomo, rewanż to zawsze mega bardziej presja i no, chęć wygrania tego spotkania, nie męczenia się w dogrywce. Jeżeli jedna drużyna strzeli, będzie druga chciała też strzelić. I, i drugie spotkanie Dinamo Batumi, Slovan Bratysława. No Bratysława to powinna ogólnie strzelić te bramki, ale i Batumi moim zdaniem może tutaj strzelić. Też fajny kurs na over półtora. Jak wspomniałem, też pierwsze spotkanie zero zero, rewanże to rewanże, raczej chęć zwyciężenia, a nie y, czekania na dogrywkę. Tyle na dziś, życzę Wam zieloności, miłego dnia i myślę, że powinien chociaż jeden kupon znowu wejść i będę wtedy zadowolony. Życzę Wam jeszcze raz zieloności, miłego dnia i widzimy się jutro z singlem i dublem dnia i ze statystykami z tych dwóch dni też oczywiście.